Cześć, z tej strony Przemek Filipczyk z Centrum Fizjoterapeutycznego fil-med w Zawierciu. Dzisiaj pokażę Wam, jak może wyglądać praca nad mięśniami dna miednicy. Oczywiście podejść możemy mieć do tego tematu wiele. Niemniej warto przy ocenie posiłkować się zarówno badaniem manualnym, jak i badaniem z wykorzystaniem innych sprzętów, jak chociażby U S G albo E M G. Widzicie już e, moją pacjentkę, e, leży tam sobie spokojnie i, i, i czeka na działanie. My generalnie jesteśmy już po badaniu manualnym i wiemy, czy bardziej ja wiem, e, jak wygląda aktywność mięśni dna miednicy. E, spróbujemy jednak z oceny subiektywnej wejść bardziej w ocenę obiektywną i wykorzystamy do tego na początek głowicę, głowicę do E M G. To jest właśnie taka, taka głowica do E M G. Ona już w tym momencie jest tam za mną podpięta do, do urządzenia, które będzie nam, e, przekazywało informacje do, do oprogramowania. E, do oceny wykorzystywana jest właśnie ta głowica, e, dopochwowa. Ten model jest mniej więcej, ma wymiary niecałych dziesięciu centymetrów długości, w tym najszerszym miejscu, e, to jest niecałe trzy i pół, e, centymetra. Oczywiście zawsze, e, musi to być sprzęt indywidualny, e, niekoniecznie jednorazowy, e, ale na pewno indywidualny. Koszt takiej głowicy to w okolicach stu trzydziestu złotych, e, ale jak wspomniałem, jest to głowica wielokrotnego użytku. E, co ważniejsze, dzięki swojej budowie, czyli tej między innymi śmiesznej antence, o właśnie tutaj, e, może bardzo fajnie służyć jako urządzenie do ćwiczeń w domu, mm, z wykorzystaniem tak zwanego biofeedbacku. E, biofeedbacku takiego najprostszego, czyli umieszczając tą głowicę, e, w pochwie i aktywując mięśnie dna miednicy, będziemy widzieć, czy ta głowica nam pracuje, czy nie pracuje, właśnie dzięki ruchom tej antenki. Bardzo, powiedziałbym, proste, a w tej prostocie genialne, żeby właśnie widzieć, czy faktycznie, e, coś udaje się uruchomić, jeżeli mówimy o uruchamianiu właśnie mięśni dna miednicy. Ok, więc ja zabieram się do pracy, a Wy oglądajcie na ekranie, jak będzie właśnie ta praca, e, wyglądała. W tym momencie, e, włączyłem właśnie taką obserwację, e, E M G. Oczywiście sonda jest już, e, zaaplikowana dopochwowo. Na ekranie widzimy cały czas właśnie tą obserwację E M G. Pacjentka na razie tego jeszcze nie widzi. Możemy ewentualnie poprosić, żeby spróbowała napiąć mięśnie dna miednicy, rozluźnić mięśnie dna miednicy. Wtedy będziemy widzieć na przykład o, tu już w tym miejscu, że, że ten wykres trochę inaczej wygląda.
Jak zapauzujemy, to możemy zaobserwować właśnie już taki bardziej czytelny wykres. Widzimy, jak wyglądało spoczynkowe napięcie, jak wyglądało to napięcie w momencie zwiększenia skurczu i jak potem wyglądał rozkurcz. To, co dla nas będzie potem istotne, to obserwowanie, czy faza rozkurczu była zaznaczona na tej linii określającej odpowiedni poziom mikrowoltów, czy faza na przykład napięcia odpowiednio szybko rośnie, czy ta faza odpowiednio szybko maleje, czyli bardzo czytelny wykres powie nam tak naprawdę, jaka jest kondycja właśnie mięśni dna miednicy. Urządzenie będzie prosiło, czy wydawało komendę w zasadzie skurcz, rozkurcz. Pacjentka będzie reagowała właśnie na te komendy, napinając lub rozluźniając mięśnie dna miednicy. Dobra, no to wystartujmy.
Skurcz.
Okay.
Relaks.
Ok. Pacjentka niech działa, dobra.
Skurcz.
A ja będę trochę opowiadał. Tu już teraz widzimy fazę skurczu.
Relaks.
Wykres poszedł nam mocno w górę. W fazie relaksu widać, że ten wykres tutaj spada.
Skurcz.
Ok. Mamy w tym momencie od razu wszystkie fazy skurczu, relaksu, które się pokazywały podczas tego badania. Widzimy, że w momencie, kiedy była komenda skurcz, ten, to napięcie bardzo szybko narastało. W momencie relaksu zaczyna się nam naprawdę fajnie obniżać. Jeżeli mielibyśmy się do czegoś, powiedzmy, bardziej przyczepiać, to do faktu, że na przykład pierwsza faza tego skurczu jest dużo mocniejsza, potem ten skurcz troszeczkę zaczyna nam maleć, natomiast faza relaksu mogłaby schodzić poniżej tej takiej poziomej czerwonej linii. To jest taka linia, która określa nam wartość napięcia w miliwoltach, gdzie podczas aktywacji mięśni dna miednicy to napięcie powinno schodzić poniżej tej, tej wartości. Zazwyczaj teoretycznie przy, przy zdrowym mięśniu ta wartość mogłaby wynosić poniżej czy w okolicach jednego miliwolta. Tutaj taka progowa wartość jest ustawiona w okolicach czterech, więc widać, że tak nisko jeszcze nie schodzimy, ale myślę, że to jest kwestia do wypracowania. Na marginesie tylko dodam, że pacjentka, z którą pracuję, już przez taki wykres, że tak powiem, i takie badanie przechodziła, więc już troszeczkę wie, jak na tym pracować. Natomiast gdzieś tu po bokach pokażę się za chwilkę zdjęcia tego, jak wygląda taka praca u osób, które jeszcze tej wiedzy nie miały, jeszcze tego nie przećwiczyły. Zobaczcie, jak w różny sposób może właśnie taki wykres wyglądać. I super. Pacjentka już na pewno wie, na czym polega ta faza skurczów, jak zacząć aktywować mięśnie dna miednicy. No i super. Natomiast w rzeczywistości, tak jak mówię, już to z pacjentką przerabialiśmy, natomiast bardzo często dopiero właśnie po takiej wizualizacji z E M G pacjentki widzą, a no właśnie o to chodziło, to tak się dzieje, jak napinam mięśnie dna miednicy, a tak się dzieje, jak nic nie robię. Aha, faktycznie nie rozluźniam się zupełnie, bo ten wykres na mnie schodzi na sam dół. Bardzo czytelny sposób informowania o tym, co dzieje się w okolicy miednicy mniejszej. Co jeszcze ciekawego nas czeka? No bo powinno być przecież ciekawie i fajnie w gabinetach fizjoterapeutycznych. Otóż możemy <laughs> wykorzystać takie E M G do pracy z biofeedbackiem, to fakt i pacjentka może zobaczyć, jak wygląda wykres, ale żeby to nie było, wiecie, takie totalnie nudne, to możemy przede wszystkim włączyć bardzo ciekawe programy do pracy w postaci gier. I ci, którzy lubią tematy <laughs> gier, jak, jak jakieś tam kontrolery, kinekty i tak dalej, wiedzą, że czasami niektórymi grami steruje się za pomocą gestów swojego ciała i tak dalej. W wersji fizjoterapeutycznej do pracy na mięśniach na miednicy możemy wykorzystać gry, które sterowane będą dokładnie tak, dokładnie tamtym regionem, czyli mięśniami na miednicy. Jest oczywiście kilka przykładów. Fajnie, jeżeli dobierzemy coś, co przede wszystkim pacjentce się spodoba. Może to być, nie wiem, samolot, który się wznosi w momencie napięcia na miednicy, albo e, a opada, jak rozluźniamy, kwiat, który się rozkłada, ewentualnie, nie wiem, mój faworyt zdecydowany króliczek, który biegnie e, w momencie, pod górkę w momencie, kiedy mamy <laughs> napięcie mięśni na miednicy e, i goni marchewkę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wejdziemy w tryb gier. Nie będę tu specjalnie za wiele e, zmieniał w ustawieniach. Kiedy mamy work, czyli mamy pracę, pacjentka ma napiąć mięsień na miednicy. I jak to zacznie robić? Bardzo proszę. Ok, rośnie nam napięcie, króliczek zaczyna biec pod górę. E, w momencie, kiedy dochodzimy do góry, chcemy, żeby to napięcie spadło. E, jeżeli nie spadnie, to spadnie nam króliczek. Ok, jeszcze raz. Aktywacja. Króliczek biegnie do góry. Super. Mamy napięcie, dochodzimy do pewnego momentu. O, jeszcze się nie udało wejść w fazę relaksu. Spróbujemy jeszcze raz. Do góry. Mamy napięcie, wchodzimy na górę i relaks. Luz, luz, luz. Staramy się utrzymać relaks. Super, udało się. Króliczek biegnie dalej i zdobywa swoją marchewkę.
Kolejny przykład, chociażby z tym samolotem, o którym wspomniałem. Mamy napięcie, pacjentka stara się sterować samolotem, żeby nie uderzył w górę i jednocześnie zbierał jak najwięcej gwiazdek. Luz, samolot spada w dół, zbiera gwiazdki na dole. Myślę, że idea jest bardzo zrozumiała. Jeżeli chodzi o sam trening, do tego, żeby zmobilizować pacjentkę do tego, żeby napiąć te mięśnie w odpowiednim momencie, rozluźnić, e, świetne urządzenie. W zależności od tego, jaki mamy problem i z czym mamy problem, czy faktycznie jest to bardziej kwestia budowania napięcia, czy to jest kwestia może e, problemu z wchodzeniem w fazę relaksu, to w zasadzie wiele z tych etapów e, pracy przy takich chociażby grach możemy zmodyfikować, co daje nam bardzo duże pole do popisu. Ok, na dzisiaj to wszystko. Pacjentce już musimy dać spokój, bo pamiętajcie, drogie panie, że mięśnie dna miednicy to nie bicek, więc nie ma sensu gdzieś go tam przeciążać za bardzo. Na pewno wtedy nie stanie się super, nie staną się te mięśnie super wytrzymałe, wręcz przeciwnie. Także ta praca też musi być w odpowiedni sposób dozowana. Oczywiście praca z pacjentką się nie kończy. Zawsze podczas terapii należy do tego tematu dodać jeszcze wiele innych elementów, wiele elementów ćwiczeniowych, porozmawiać o nawykach, o przyzwyczajeniach, o, o diecie, o stylu życia i o wielu, wielu innych aspektach i wtedy dopiero możemy mówić, że to jest terapia. W każdym razie ja zapraszam do naszego centrum fizjoterapeutycznego, ale jeśli jesteś osobą z daleka, to pamiętaj, że na szczęście popularność tego tematu bardzo rośnie. Ostatnio na przykład rozmawiałem ze znajomą z Warszawy, powiedziała, że w zasadzie to już nie jest temat, czy ktoś zna jakiegoś fizjoterapeutę czy fizjoterapeutkę uroginekologiczną, tylko do której albo do którego chodzisz ty czy ty. A ty już masz swojego fizjoterapeutę uroginekologicznego, czy jeszcze nie? Zapraszam.